Serdecznie, drogie ryby, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na kolejny tydzień. Jakież to energie idą do Was. Oczy mi się kleją <laughs> troszkę późno. Oj, ale niech tam. A ryba dostaje propozycję pracy, a ryba zarabia jakieś pieniądze, a ryba wygrywa jakieś pieniądze. Słuchajcie, zaraz zobaczymy. Zadowolenie. Zadowolenie, koniec zawieszenia tak naprawdę i miłości, tak w miłości troszeczkę tak jakby ryba patrzy, kogoś pociesza, ryba kogoś pociesza, ale idą wielkie pieniądze, słuchajcie. Do ryby, ryba dostaje wielkie pieniądze, ryba wygrywa wielkie pieniądze. Powiem tak, rybki grajcie. Grajcie, bo się pokazuje królowa denarów, as denarów, szóstka buław, słuchajcie, trójka kielichów, dziewiątka denarów i podpisywanie czegoś. Być może ryba dostaje kredyt, tak, i z tego tytułu jest zadowolona, szczęśliwa, bo tutaj są, słuchajcie, jakieś kredyty, tu są jakieś intratne prace, intratne kontrakty, naprawdę coś bardzo, bardzo takiego solidnego dla ryby. Bardzo mocno pomaga tutaj ktoś z trygonu ognia, ktoś, kto dostrzega tak naprawdę wielkie możliwości ryby. Ja myślę, że będzie i to mało tego, jest to coś, co tak naprawdę, na co ryba nie zapracowała do końca, tylko ryba się dobrze sprzedała, o tak bym powiedziała. Tu się dobrze sprzedacie, ale jednocześnie, drogie rybki, pokazują mi się kontuzje, przez które byłyście jakiś okres czasu zmrożone lub tak naprawdę sytuacje, przez które nie mogłyście czegoś tworzyć, ale tutaj widzę, że tu jest tak cudowny pomysł. Powiem tak, to co przyjdzie Wam do głowy w tym tygodniu, ma szansę na realizację, czyli tak jakby to już nie chodzi o fortunę, ale ona sama się potoczy, tak, ona sama do Was przyjdzie, bo ten pomysł, który wpadnie Wam do głowy w tym tygodniu, ma naprawdę rację bytu lub ktoś Wam pomoże, bo tu się pokazuje osoba, może być mężczyzna, może być kobieta, może być to kobieta z trygonu ziemi, może być to mężczyzna z trygonu ognia, słuchajcie, ale będzie to pomysł zwycięski, pomysł, który przynosi pieniążki, pomysł, który daje dobry byt, a jednocześnie wielkie zadowolenie, drogie rybki. Więc powiem tak, to jest Wasza energia, ale też są podpisywane, słuchajcie, są tu tak jakby spisywane umowy, tu są testamenty, tutaj są pieniądze, tutaj jest coś znajdziecie bardzo cennego, bo to też może być coś, co sprawia wielką radość. Jest też tak, że tutaj jeżeli chodzi o pracę, czy jeżeli chodzi ogólnie o emocje, to kogoś pocieszacie, pocieszacie kogoś z trygonu wody lub kogoś z trygonu ziemi, ale jest wielka radość, powiem tak, tak jakby dla ryby olbrzymia radość w tym tygodniu, to jest takie pocieszenie, to jest tak jakby podziękowanie, też jednocześnie ryba komuś dziękuje za coś, ale i kogoś pociesza, tak, bo tutaj są dobre emocje, zakończenie jakiejś depresyjności i zakończenie jakiegoś długiego etapu niemożności stworzenia czegoś, czy pójścia do pracy, czy dobrego losu, tak jakby Wszystko się bardzo ładnie układa w tym tygodniu. Ja bym powiedziała, nie pokazuje mi się to na przestrzeni, że jest to na przestrzeni życia, tylko tak jak karty mówią, karty są tarotem roku, czyli jest to koło roku i tutaj się pokazuje ewidentnie jest ten as denarów, czyli że macie szansę na stworzenie czegoś, naprawdę wielkiej fortuny, czegoś, fortuny. Myślę, że będzie to rzecz materialna, tak? Ale tak jak mówię, tutaj są też jednocześnie podpisy, czyli tak jakby spisu i ktoś Wam przy tym pomaga, tak? To tak jakby i mówię, tutaj się sprzedajecie bardzo dobrze jako osoba znająca się na rzeczy, jako osoba potrafiąca. Ktoś jest zadowolony, że Was ma i Wy jesteście zadowoleni, że ktoś Was dostrzegł, że ktoś Was docenił, więc uważam, że przepiękne energie, moje drogie rybki. Jeżeli chodzi o zdrówko, to bym powiedziała, że bardziej zdrowienie. Bardziej zdrowienie, natomiast jeżeli uwaga, drogie ryby, na przedawkowanie alkoholu, wszelakich używek, tak, bo tu się pokazuje, że macie nieziemskiego kaca, bo tutaj też jest impreza, tu jest bawienie, ale jednocześnie mamy tutaj, kochani, kaca i troszeczkę tak jakby później bólu głowy, nawet nie troszeczkę, tylko bardzo dużo. Natomiast, moi drodzy, może się odezwać też jednocześnie kręgosłup i jakieś zawroty głowy, więc na to zwracam uwagę, ale energię macie przepiękne, bym powiedziała bardzo materialne, bardzo ziemskie takie, ale jednocześnie pomieszane z waszymi energiami, z dziewiątką kielichów i z rycerzem kielichów. I tutaj jeszcze ta karta zwycięzcy, czyli coś wam się bardzo intratnego uda w tym tygodniu zrobić. Być może coś kupicie, być może coś sprzedacie, ale uznacie, że jest to coś pięknego, coś wspaniałego, coś naprawdę, co sprawi Wam wielką, wielką radość, kochani. Pozdrawiam serdecznie, do kolejnego czytania. Koniec. Mamy godzinę. No, jeszcze nie jest późno, wpół do dwunastej. Pozdrawiam serdecznie, kochani. Ja jutro mam ognicho z czarownicami i z kobietkami, które chcą przyjechać sobie powróżyć. Już niestety nie ma tam miejsca, ale powiem tak, będzie się działo, będzie się działo. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Hej, pa.